Kazachstan, czy ta głęboka Rosja, to jest bardzo dużo misjonarzy z Brazylii, w ogóle z tych innych części świata zachodniego. Także misjonarze też, jak biskupi, to próbują tak ich wszystkich zjednoczyć, że są spotkania właśnie takie y, duchowieństwa.
Tak, bo, bo to i pewnie prawosławie, nie? Różne też i religie.
A z prawosławiem to jest też bardzo różne kontakty. Tak, bardzo. Takie bardzo, bardzo różne kontakty i, i pozytywne, i czasami właśnie takie odcinające się też. Ale, ale szuka się na tamtych terenach, no my jesteśmy gośćmi, przyjezdnymi, prawda? To trzeba po prostu też wyjść od, od takiej, z takiej ogromnej pokory i takiego wyczucia i takiego właśnie uniżenia też, a z drugiej strony no też i taką mieć siłę, moc, żeby wiedzieć jak, jak to wszystko połączyć, jak tam stawać na tej ziemi, jak mówić do tych ludzi, żeby móc tam być. Także to jest no trudne zadanie, rzeczywiście bardzo.
Czyli, prawo, czyli prawosławni są anty.
Moja koleżanka
Tam było jeszcze gdzieś w tym tym.
A i teraz tą sobotę, już na dzisiaj, na dzisiaj.
Nie, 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 on wcześniej jakoś.
A, wcześniej, aha.
I wziął syna i córkę i pojechał trzy bilety, bo nie mieli razem, tak mieli trochę rozproszone, ale, ale mówi pojechał. A zanim ty mały to piękny, Wojtek to gra.
To dobrze.
Coś ty od małego lata.
Dobrze było, żeby w Warszawie
A no właśnie, no byłoby lepiej.
mieli blisko, by miał blisko.
Lepiej by było.
No i blisko by było.
No. E, e, tamta najstarsza. Co widziałaś, to ona już po studiach. Ona, ona tam nie pracuje.
Wiesz, tam po tych skałkach biegać tego, nie pamiętasz?
Tam takie te muzealne sprawy, tradycje.
Skalne miasteczko, nie, jak to się nazywa?
Ona no ona
A bo ten co, słuchajcie, tak ale ja mam gdzieś folderek stamtąd, czyli można nawet nie pamiętam nazwy, jak to było.
Ale nie Nieraz człowiek nawet może wydaje się, że
Mam program, co? Napisane.
No, mówię, rok temu byłam, a
No, Myślamy, że że nic nie wierzę.
Zasłaniamy, zasłaniamy, chodź. Bo to ładne stworzonko. No, ale jak ja tak biorę zawsze trochę po śniadaniu, to
Każdy dzień.
Takie niespodzianki.
Ziejące się, ziejące się, ziejące się.
Groszku jest centrum chyba kierownikiem, nie wiem, stójkowy.
Żeby kobiety zamknięte za tą bramą mogły widzieć mniej więcej na tych wszystkich obrazach, na tych dekoracjach, a już w, tej, w, tej, w tym przedsionku historię i, i sens naszego życia kamedulskiego. Także to, co tutaj mamy, jest wszystko oczywiście bardzo niewidoczne, pozasłaniane, ale można sobie trochę resztę wyobrazić. Resztę potem jak odnowimy, to zobaczycie wszystko. Także tutaj jest historia naszego zakonu przede wszystkim. Święty Romuald po prawej stronie wraz ze swoimi uczniami jako pierwszy fundator naszych, naszego zakonu kamedulskiego. Po drugiej stronie jest święty Benedykt, ponieważ święty Romuald początkowo był benedyktynem. Na początku żył w dziesiątym jedenastym wieku święty Romuald, no i jak miał taką tragedię rodzinną też, że jego ojciec w pojedynku zamordował swojego brata o sprawy takie majątkowe, nie mogli się tak pogodzić. No i skutkiem tego no, był pojedynek. I święty Romuald, jako młody chłopak, był sekundantem ojca i bardzo przeżył potem tę tragedię rodzinną, także stracił pokój sumienia, stracił taką nawet równowagę trochę psychiczną, nie wiedział, co z tym robić.
Nie mógł sobie poradzić z tym, poszedł do benedyktynów po pomoc. Co mam zrobić właśnie w takim stanie, bo nie potrafię sobie z tym poradzić. No i benedyktyni przyjęli go na takie kilkurazowe, dłuższe rekolekcje pokutne. No i skutkiem tych rekolekcji pokutnych jest właśnie decyzja, że ma wstąpić do klasztoru benedyktyńskiego na pokutę za zbrodnię ojca, żeby w ten sposób odzyskać niejako spokój sumienia i trochę właśnie tak uspokoić się. No i rzeczywiście, gdy po dłuższym czasie takiej medytacji, takiego pytania, co Pan Bóg od niego chce, otrzymał znak taki nadprzyrodzony, że rzeczywiście Pan Bóg chce od niego takiego, takiej decyzji, no to jak już był pewny, że, że tak Pan Bóg chce, taka wola jest Boża, no to wstąpił do klasztoru benedyktyńskiego jako kandydat właśnie do tego zakonu benedyktyńskiego. No i żył trzy lata w zakonie benedyktyńskim w Classe koło Rawenny we Włoszech. No i stopniowo miał oczywiście bardzo dużo pracy, dużo, dużo już projektów mieli zakonnicy, ponieważ klasztor ten potrzebował ludzi mądrych, świętych, a takim się okazał święty Romuald bardzo szybko. Po trzech latach życia w tym klasztorze stwierdza, że jednak nie może pełnić tego swojego powołania tutaj w pełni, ponieważ jest za dużo pracy, za dużo różnych takich zajęć, za mało pokuty, za mało modlitwy. Dlatego prosi opata, żeby poszedł na życie takie bardziej samotne.
Przyjąć Jezusa Chrystusa jako Pana i Zbawiciela. Przyjąć Go do swojego serca. Na nowo. Jeszcze raz. Przyjąć także daru Ducha Świętego. Chrystus bowiem w swojej mowie pożegnalnej powiedział: jeżeli kto będzie wypełniał moje słowa, to my z Ojcem umiłujemy Go i przyjdziemy do Niego i w Nim zamieszkamy. Jak Bóg Ojciec i Syn Boży mieszkają we mnie i w każdym z nas? Mieszkają przez dar Ducha Świętego. Duch Święty został nam dany jako ta pieczęć, jako ten wyraz tego, że jest.